Halo, halo, witam się z Państwem podczas pierwszego konkursu Pucharu Świata zawodnikami Fame MMA. To, co Państwo w tym momencie widzą na ekranach, to są wyniki kwalifikacji, które wygrał Bestia, który przeskoczył rywali o 3 metry. Drugie miejsce Marta Linkiewicz, a trzeci był Don Kasjo Król. Dzisiaj skaczemy na planicy HS 138. Rekord tej skoczni Bestia ustanowił w kwalifikacjach, a zatem przechodzimy do pierwszej serii, którą będzie zaczynać Adrian Polak. W kwalifikacjach szóste miejsce, 134 metry, a jak będzie teraz? Dobrze wyszedł z progu, chociaż trochę za pasywnie, rzucił się na narty i skok w granicach 132, a nawet 3 metry. I na razie będzie liderem, a na belce prosto z Milicza Filipek Marcinek. I zobaczmy. Dobre wyjście z progu i gdzie wyląduje? I będzie na prowadzeniu, wyprzedził chyba Adriana Polaka. Tak jest, 134 metry i Filipek na prowadzeniu, a tymczasem na belce już Don Kasjo Król. Dobrze, wysoko, wysoko leci. Ale chyba nie wyprzedzi Filipka. Tak jest, nawet z Bestii nie wyprzedza, dopiero trzecie miejsce. I z numerem czwartym Marta Linkiewicz. Prosto z trasy koncertowej. Dobry skok w kwalifikacjach, jak będzie teraz. I jest świetnie. Czy będzie na prowadzeniu? Tak jest. Wysokie noty po 19 od 3, 19,5 od dwóch sędziów, zatem o 1/10 nad Filipkiem Marta Linkiewicz. Tymczasem na belce już jest Wiewiór. Dobry skok w kwalifikacjach, a jak będzie teraz? Dobrze czuje się na tym obiekcie i świetny skok w granicach rekordu, 135 metrów, dobre noty i o 1,3 nad Martą Linkiewicz w tej chwili Wiewiór. A na belce Amadeusz Ferrari Roślik i zobaczmy. Jakby za wcześnie na progu, ale czy odleci? Nie odleciał, zatem dopiero na szóstym miejscu Amadeusz Ferrari. Noty też od sędziów średnie, bo po 18,5 wieje pod narty, więc da się odlecieć, a tymczasem zwycięzca kwalifikacji Bestia Piechowiak. Zobaczymy, czy to był przypadek, czy jednak faktycznie tak świetnie czuje się na tym obiekcie. I faktycznie czuje się świetnie, bo to jest 135,5 metra. Tymczasem na belce Rafonix.
Chudy byk, więc powinno być daleko. Chociaż spóźnił, spóźnił i to może nie być nawet 130 metrów, a jednak jest 131 metrów. Słabe nopy, ale dopiero na ósmym miejscu. Tymczasem Wojtek Gola, potężny włodarz. W kwalifikacjach słabo, a jak będzie teraz? Leci wysoko, wysoko i chyba będzie na prowadzeniu. A jednak nie, trzeci dopiero Wojtek Gola. Kacper Błoński. Gdzie wyląduje Kacper Błoński? Jakby troszeczkę za wcześnie na progu, trochę niespokojny ten lot. I w granicach 132 metrów i dopiero na ósmym miejscu Kacper Błoński. Tymczasem prosto z Częstochowy, spod Jasnej Góry Marcin Najman. Najsłynniejszy polski wojownik, gdzie wyląduje? Oj, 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 chyba wystraszył się tej wysokości, na której leciał. Tymczasem Marcin Dubiel. Prosto z teamu X. Dobre wyjście z progu, leci bardzo wysoko, nieruchomo i to jest rekord skoczni, nie ustał! Ależ odpalił teraz Marcin Dubiel z prawie 140 metrów, ale niestety nie wylądował tego. Ależ to był skok Dubiela, kto by się spodziewał? Tymczasem drugi z potężnych włodarzy, Michał Boxdel-Baron. I świetny skok, ale dopiero na szóstym miejscu widzimy, jak wszyscy skaczą równo. Tu będzie trzeba naprawdę skoczyć bardzo, ale to bardzo daleko. Dawid Malczyński, kolejny chudy byk, ale spóźnił na progu zdecydowanie. I tu się nie dało odlecieć. Tymczasem ostatni w pierwszej serii Sobota z numerem 15, nie 60. Daleko, będzie daleko, dobrze wyjście, chociaż nie. W granicach 133 i dopiero na dziewiątym miejscu Sobota kończył tę pierwszą serię. Zatem pierwszą serię wygrywa Wiewiór. Pół punktu przewagi nad Wiewiórem, trzeci Wojtek Gola, czwarta Marta Linkiewicz i piąty Filipek. Będzie bardzo zacięta walka o podium. Jeśli Wam się podoba materiał, zostawcie łapkę w górę i dajcie suba z dzwoneczkiem. Tymczasem Dawid Malczyński już na belce. Musi odrabiać straty z pierwszej serii. Ale tym skokiem za dużo nie odrobił, to jest za 231 metrów. Tymczasem Marcin Dubiel odpalił prawdziwą petardę w pierwszej serii. Byłby rekord skoczni, gdyby to ustał, ale nie ustał. Ale zobaczymy, jak będzie teraz. Może tym razem mu się uda daleko. Ale nie tak daleko jak w pierwszej serii, 134 metry, ale chyba odwrócił się wiatr, bo wieje jakby z boku.
I gdzie wyląduje Marcin Najman? Świetnie, będzie liderem, 135 metrów. I zdecydowana przewaga nad Dubielem, a tymczasem Rafonix. 12. miejsce po pierwszej serii. On umie odlecieć, ale u niego z psychiką są problemy. Może nie wytrzymać presji, ale tym razem wytrzymał. Będzie liderem o 3 metry dalej niż w pierwszej serii. Tymczasem Amadeusz Ferrari odległe, 11. miejsce po pierwszej serii. Musi odrabiać. I jak będzie teraz? Dobrze, dobrze, dobrze ciągnie i świetny skok. 135 metrów, wysokie noty i obejmuje prowadzenie. Tymczasem Kacper Błoński. 132 metry w pierwszej serii, 10. miejsce dopiero. Oj, jakby troszeczkę za wcześnie na progu. A jak będzie teraz? Będzie drugi. Nie wyprzedzi Ferrariego. Tymczasem Sobota, 9. miejsce po pierwszej serii. Jest dobry wiatr, prawie 2 metry na sekundę pod narty. Wyszedł dobrze, szybko rzucił się na narty i daleko w granicach rekordu skoczni 137 metrów. I czy to jest atak na podium Soboty? Tymczasem Don Kasjo już na rozbiegu. Świetnie leci, chociaż jakby za płasko trochę i już nie miał z czego odlecieć i dopiero na czwartym miejscu, a więc spadnie w kwalifikacji tego konkursu. Tymczasem siódmy po pierwszej serii Adrian Polak, dobrze wyjście z progu i czy obejmie prowadzenie? Nie, dopiero drugi. Tymczasem Boxdel. Włodarze dobrze w pierwszej serii skakali, ale czy utrzyma tę wysoką pozycję? Świetnie na progu, wysoko i będzie liderem. Wyprzedza o 1,4. I tymczasem Filipek. Piąty po pierwszej serii, musi skoczyć daleko. Dobrze na progu, chociaż jakby minimalnie spóźnił, za pasywnie w locie. I będzie trzeci albo drugi, czwarty nawet. A więc spadnie na koniec konkursu. Tymczasem Marta Linkiewicz, czwarte miejsce po pierwszej serii. Świetny to był skok, a jak będzie teraz? Zobaczmy, leci, leci. I czy obejmie prowadzenie? Drugie miejsce dopiero, Boxdel na prowadzeniu. I któryś z włodarzy na pewno już będzie na podium w tym konkursie. To nie ulega wątpliwościom. Ale czy Wojtek Gola wyprzedzi Boxdela? Nie. Jest to dużo słabszy skok, a wiatr był bardzo dobry. Dopiero na piątym miejscu, tymczasem Wiewiór, drugie miejsce po pierwszej serii. Czy zdoła je utrzymać?
Dobre wyjście z progu, leci wysoko, chociaż za pasywnie w końcówce. Ale chyba będzie liderem. Nie, dopiero na trzecim miejscu. I czy bestia obroni prowadzenie po pierwszej serii? Prawie 2 metry na sekundę pod narty i świetnie na progu, daleko, będzie daleko i wygrał! Świetny skok zakończony telemarkiem. A zatem bestia wygrywa, Boxdel drugi, Linkiewicz trzecia. Jeśli spodobał Wam się odcinek i chcecie kontynuacji tej serii, zostawcie łapkę w górę, dajcie suba z dzwonkiem i jeśli obejrzeliście do końca, napiszcie w komentarzu planica, a ja Wam przypnę serduszko. Do następnego. Elo.